When you disconnected, follow me into the darkness, free yourself, remove the hardness. Think you're brave, you better prove it. Want the best, rise up and choose it. Yeah, it's giving me life.
No to pierwsza kreseczka.
Okej. O.
O, spokój oceanu, flauta, droga na Ostrołękę.
Tylko że mnie zasnęło.
Ależ zapraszam.
Jestem osobą, którą raczej tak tatuaże nie bolą. Mam już kilka też dziar innych i w sumie na każdej innej po prostu sobie siedziałam i czekałam, aż zrobią swoje, w sobie pójdę.
Myślę, że jest spora szansa, że Pawełek by ci to zmienił.
Skoro zajmujesz się fotografią, to, to twój pies zapewne ma bardzo dużo zdjęć.
Oj tak.
O, jaki piękny.
No, takie malutkie. Ale w sumie bardziej interesuję się fotografią modową niż taką zwierzęcą. Jednym z takich y, śmieszniejszych projektów była sesja tyłków męskich.
Jest i szamański zadek do kolekcji.
Robiłaś casting na modeli?
Tak, szukałam odważnych panów.
Cześć dziewczęta.
Cześć.
Łukasz, fantastycznie, że jesteś, bo jest dla ciebie, jest w ogóle znalazłam ci zajęcie i ten, możesz pomóc Roksanie, bo ona przygotowuje taki fajny projekt fotograficzny, gdzie fotografuje męskie tyłki.
Jak zdrowie?
Masz ochotę zaprezentować?
Same tyłki. I same męskie.
Cała postać.
No, o.
Ciekawe. Kurde.
Co piszesz się?
Kurde, nie, nie wiem, czy, czy mógłbym, to, mógłbym w tym temacie powiedzieć coś, co nie zostało jeszcze powiedziane. <laughs> Tak się zastanawiam, na ile ten temat jest taki,
Zgłębiony? Dziewiczy?
na ile wiesz, się to da. <laughs> Na ile te tyłki są różne, jednak się wydaje, że są podobne.
Ale to musi być, wiesz, jaki, jak, musi mieć włosy, tatuaże, co musi mieć ten tyłek?
Bardzo ciekawe.
Nic nie musi mieć.
Nic nie musi mieć?
Może być z takim
To jest
Goły tyłek, Łukasz.
zwykłym, smutnym tyłkiem?
totalnie, totalnie...
Zwykły, smutny, goły tyłek, no.
Tak.
To inaczej, ja, jak, jak już będę miał e, niesmutny, wesoły i wytatuowany, to do ciebie zadzwonię.
Wesoły tyłek. Dobrze.
Tym oto optymistycznym akcentem żegnam się z wami, dziewczyny. Idę do roboty. Samo się nie zrobi.
I tak go Kaja wzrokiem odprowadziłaś na legalu, a tu wyobraźnia robi swoje, co?
No dobra, myślę, że będzie koniec.
Jejku, nareszcie.
No to co, idziemy oglądać?
Mhm, pewnie.
No to chodź.
Już?
No, no zobacz.
O!
Kwiecista reakcja.
Ej, nie, jest serio sztos. O nie.
Mały, nie?
<laughs> Mały, bardzo malutki.
Taki malutki, taki malutki tatuaż.
Jest piękny.
Dobra, zgadzam się, jest mega, ale jakie tu dokładnie są kolory, to tylko seledynowy Tomcio może mi podpowiedzieć.